Witam w prezentacji i montażu 91 numeru Trabanta 601 deLuxe od Hachette. W tym numerze otrzymujemy płytę ścienną małą i dużą, 4 drzwi przesuwne, małe dwa, a duże, ramę i śrubki.
W tym numerze zostały zamontowane 4 drzwiczki szafki i dwie ścianki. Po montażu części z 91 numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, nadwozie z zamontowanymi szybami, przednimi błotnikami, lewym tylnym błotnikiem, dwoma drzwiami, pokrywę bagażnika z tylnym pasem, wewnętrzne panele z pasami, dach, podsufitkę, osłony przeciwsłoneczne, lusterko, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, 5 kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy, płytę podłogową przyczepy z dyszlem, nadkolami, zawieszeniem, dwoma kołami, siedzeniami, ściankę przyczepy, nośnik i 5 podpór.
Numer 91. Na drugiej stronie mamy informację o wydawcy, zdjęcie modelu i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, instrukcję montażu i pokazaną ściankę przyczepy z zamontowanymi szafkami. Trabant jako gwiazda filmowa w wakacjach z Trabantem Go Trabi Go. Kto nie zna filmu z 1990 roku, w którym rodzina Struców z Peterfen wykorzystuje odzyskaną wolność podróżowania po to, aby pojechać do Neapolu swoim Trabantem 601? Wielki, szeroki świat, ale nie bez ich Trabanta, nie bez Schorza, który jest równoprawnym członkiem rodziny Struców. Oczywiście Schorsch ma jasno-niebieski lakier. Go Trabi Go był pierwszym niemieckim filmem kinowym, który zajął się dobiegającym właśnie wówczas końca okresem transformacji w NRD. Nie skąpił typowych klisz pojęciowych, ani tych wschodnich, ani tych zachodnich. Występuje w nim zarówno nieco niezdarny, niebyty w świecie NRD-owiec, który upewnia się, czy na tak zwanej szrocie faktycznie obsługuje samoobsługa, a także jak uwzględniony w swoim świecie pieniędzy RFN-owiec, który nie może pojąć, że na tym świecie może istnieć coś jeszcze poza. Mamy zdjęcie czteroosobowej rodziny. Trabant Schorsch jest pełnoprawnym członkiem rodziny obok mamy Rity, papy Udo i Jacqueline Shaki Strutz. Mamy zdjęcie Wolfganga Stümpa, aktora i odtwórcy głównej roli w filmie Wakacje z Trabantem. Mamy zdjęcie standardowej limuzyny, bohatera filmu Schorsch w dużej mierze odpowiadał przeciętnemu Trabantowi z lat 80. w kolorze lodowcowo-niebieskim, pomarańcze i krasnale. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli tylny prawy błotnik. I mamy informację, aby podzielić się opinią. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.